Dziś chcę pokrótce opisać pewien model działania mózgu i umysłu z zachowaniem wolnego wyboru podmiotu. Po analizie eksperymentalnych danych oraz współczesnych teorii dotyczących funkcjonowania mózgu oraz roli świadomości, można zaproponować następujący model świadomości, w którym świadomy podmiot ma pewien stopień wolnego wyboru. Model ten integruje elementy z kilku współczesnych teorii, jednocześnie dopuszczając możliwość, że świadomość może być procesem współistniejącym z fizykalnymi procesami mózgu, a nie jedynie ich epifenomenem. Kluczowe jest tu połączenie mechanizmów neuronalnych z elementami indeterminizmu, które mogą wynikać z procesów kwantowych lub chaosu deterministycznego, umożliwiając świadomości aktywny udział w procesach decyzyjnych. Założenia modelu. Pierwsze, świadomość to integrator informacji. Świadomość działa jako mechanizm integrujący informacje z różnych obszarów mózgu, co jest zgodne z teorią globalnego obszaru roboczego, Global Workspace Theory. Pozwala to na dostęp do szerszego kontekstu decyzyjnego, co jest kluczowe dla podejmowania świadomych wyborów. Drugie, modulacja neuronalna jest w mózgu regulowana przez uwagę i intencje. Świadomość, poprzez mechanizmy uwagi i intencji, może wpływać na synchronizację i aktywność neuronalną. Badania nad uwagą i medytacją pokazują, że świadome skupienie może zmieniać wzorce aktywności mózgu, co sugeruje, że świadomość ma realny wpływ na procesy neuronalne. Trzecie, mózg jest systemem chaotycznym, w którym małe zmiany, na przykład fluktuacje kwantowe, mogą być amplifikowane, prowadząc do znaczących różnic w zachowaniu. Świadomość działa jako modulator, wpływając na te małe zmiany i tym samym kierując trajektorią systemu w przestrzeni fazowej. Czwarte, indeterminizm kwantowy. Procesy kwantowe w mózgu, na przykład w mikrotubulach, jak sugeruje teoria Orchor-Penrose'a i Hameroffa, mogą wprowadzać element losowości, a poprzez to umożliwiać do pewnego stopnia swobodę czy też niezdeterminowanie wyboru. Świadomość tu mogłaby wykorzystywać te indeterminizmy do wpływania na decyzje, choć mechanizm ten pozostaje jeszcze niepewny i bardzo spekulatywny. Mechanizm działania. W zaproponowanym modelu proces decyzyjny przebiega w następujących etapach. Pierwsze, najpierw występuje generowanie opcji przez nieświadome procesy. Nieświadome mechanizmy mózgu, oparte na deterministycznych i chaotycznych procesach neuronalnych, generują różne możliwe opcje decyzyjne. Te opcje są wynikiem zarówno przeszłych doświadczeń, jak i bieżących bodźców. Drugie, potem następuje integracja i ocena przez świadomość. Świadomość, działając jako integrator, zbiera wygenerowane opcje i ocenia je w kontekście szerszych celów, wartości i przewidywań.
Wykorzystuje do tego mechanizmy predyktywnego kodowania, symulując potencjalne konsekwencje każdej opcji. Trzecie, tu pojawia się modulacja neuronalna, bowiem poprzez skupienie uwagi i intencje, świadomość wpływa na synchronizację neuronalną, wzmacniając lub osłabiając pewne ścieżki neuronalne. To pozwala na selekcję preferowanej opcji decyzyjnej. Czwarte, wykorzystanie indeterminizmu. W momentach, gdy system jest szczególnie wrażliwy na małe zmiany, na przykład w stanach bifurkacji w chaotycznym atraktorze, świadomość może wpływać na wybór trajektorii poprzez amplifikację mikroskopijnych fluktuacji, na przykład kwantowych. To wprowadzać może element wspomnianego indeterminizmu, który jest niejako kontrolowany przez świadomość. Rola świadomości w wolnym wyborze. W tym modelu świadomość nie inicjuje działań ex nihilo, ale ma zdolność do oceny, selekcji i modulacji opcji generowanych przez nieświadome procesy. Kluczowe jest kilka rzeczy. Po pierwsze to, że świadomość ma tu dostęp do szerszego kontekstu. Dzięki integracji informacji z różnych obszarów mózgu, świadomość może podejmować decyzje oparte na bardziej kompleksowej analizie niż nieświadome mechanizmy. Po drugie, modulacja przez uwagę daje pewną kontrolę. Poprzez skupienie uwagi, świadomość może wzmacniać lub tłumić pewne procesy neuronalne, co pozwala na wybór jednej opcji spośród wielu. Po trzecie, wspomniany tu indeterminizm wprowadza pewną autonomię. Wykorzystanie chaosu deterministycznego lub procesów kwantowych pozwala bowiem świadomości na wpływanie na decyzje w sposób, który nie jest w pełni zdeterminowany przez przeszłe stany mózgu. To w założeniu powinno dawać podmiotowi pewien stopień autonomii, choć nie jest to pełna, libertariańska wolna wola. Zgodność z danymi eksperymentalnymi. Pierwsze badania Libeta. W eksperymentach Libeta wykazano, że nieświadome procesy neuronalne poprzedzają świadomą decyzję. Jednakże, jak sugerował sam Libet, świadomość może mieć weto, zdolność do zablokowania działania. W zaproponowanym modelu świadomość ma bardziej aktywną rolę, nie tylko wetując, ale także selekcjonując i modulując opcje. Drugie, synchronizacja neuronalna. Badania pokazują, że świadomość jest związana z synchronizacją aktywności neuronalnej, szczególnie w paśmie gamma. Modulacja tej synchronizacji przez uwagę wspiera ideę, że świadomość może wpływać na procesy decyzyjne. Trzecie, wpływ medytacji i treningu uwagi. Dane z neuroobrazowania pokazują, że praktyki medytacyjne zmieniają wzorce aktywności mózgu, co sugeruje, że świadome skupienie ma realny wpływ na funkcjonowanie neuronalne. Jakie są ograniczenia tego modelu?
Pierwsze, zakładany przez tu model ma na razie bardzo spekulatywny charakter i kontrowersyjny, bowiem kontrowersyjne jest wprowadzenie tu procesów kwantowych jako źródła indeterminizmu. Nie ma bowiem jeszcze jednoznacznych dowodów na to, że kwantowe efekty odgrywają rolę w procesach neuronalnych na poziomie makroskopowym. Alternatywnie, chaos deterministyczny może być wystarczający do wyjaśnienia wrażliwości na małe zmiany, ale nie wprowadza prawdziwego indeterminizmu. Drugie drugi problem to problem interakcji. Jeśli bowiem świadomość jest tu traktowana jako proces współistniejący, ale odrębny od fizykalnych procesów mózgu, to pozostaje problem, jak dokładnie oddziałuje ona z materialnym substratem. Model ten nie rozwiązuje w pełni problemu dualizmu, ale sugeruje, że świadomość może wpływać na mózg w jakiś sposób poprzez niejasne dla nas jeszcze emergentne właściwości. Trzecie, powyższy model nie jest modelem ściśle libertariańskim i jest raczej bliższy kompatybilizmowi, gdzie wolny wybór jest zgodny z determinizmem, ale z elementami nieprzewidywalności i kontroli podmiotu. Nie jest to pełna, niedeterministyczna wolna wola, ale daje świadomości aktywną rolę w procesie decyzyjnym. Zaproponowany model przedstawia świadomość jako integrator informacji i modulator procesów neuronalnych, który wykorzystuje mechanizmy uwagi, intencji oraz wrażliwość systemów chaotycznych do wpływania na decyzje. Dzięki temu podmiot ma pewien stopień autonomii w wyborach, choć nie jest to pełna, niezdeterminowana wolna wola. Model ten łączy współczesne teorie neurobiologiczne z elementami indeterminizmu, oferując wizję, w której świadomość jest aktywnym uczestnikiem procesu decyzyjnego, a nie jedynie pasywnym uczestnikiem szerszego procesu. Jak widzimy z powyższego opisu, jest to model działania umysłu, w którym świadomy podmiot ma pewien stopień wolnego wyboru. Model ten uwzględnia zarówno współczesne ustalenia neurobiologiczne, jak i możliwość, że świadomość może być procesem współistniejącym z fizykalnymi procesami mózgu, a nie jedynie ich produktem ubocznym, epifenomenem. Kluczowym założeniem jest dopuszczenie autonomii świadomości, która może wprowadzać element indeterminizmu i aktywnie uczestniczyć w procesach decyzyjnych. Poniżej przedstawiam szczegółowy opis modelu, jego założenia, mechanizmy działania oraz zgodność z danymi eksperymentalnymi. Proces decyzyjny w tym modelu przebiega w następujących etapach. Po pierwsze, następuje tu generowanie opcji przez nieświadome procesy mózgowe. Nieświadome mechanizmy mózgu, oparte na deterministycznych i chaotycznych procesach neuronalnych, tworzą zestaw możliwych opcji decyzyjnych. Są one wynikiem zarówno wcześniejszych doświadczeń, jak i bieżących bodźców zewnętrznych. Drugiego następnie następuje integracja informacji przez świadomość.
Świadomość zbiera wszystkie wytworzone opcje i ocenia je w szerszym kontekście, uwzględniając cele, wartości, emocje oraz przewidywane konsekwencje. Wykorzystuje do tego mechanizmy predyktywnego kodowania, symulując mentalnie różne scenariusze. Trzecie, następuje tu zaktywizowanie procesu modulacji neuronalnej. Poprzez skupienie uwagi i intencje, świadomość wpływa na synchronizację neuronalną, wzmacniając lub osłabiając określone ścieżki neuronalne. Na przykład, koncentracja na danej opcji może zwiększyć aktywność odpowiednich sieci neuronalnych, co prowadzi do jej wybrania. I po czwarte, następuje tu wykorzystanie zjawiska relatywnego indeterminizmu, to znaczy, w kluczowych momentach, gdy system jest wrażliwy na małe zmiany, na przykład w punktach bifurkacji w chaotycznym atraktorze, świadomość może amplifikować mikroskopijne fluktuacje, na przykład kwantowe, i kierować proces decyzyjny w wybranym kierunku. To wprowadza element indeterminizmu, który jest kontrolowany przez świadomość, a w wyniku tego następuje poszerzenie roli decyzyjnej czy też wolnej woli elementu świadomego. W tym modelu świadomość nie tworzy decyzji od zera, lecz aktywnie uczestniczy w procesie decyzyjnym. Poprzez dostęp do szerszego kontekstu. Dzięki integracji informacji z różnych obszarów mózgu, świadomość podejmuje decyzje bardziej świadomie niż nieświadome procesy, co daje jej przewagę w ocenie opcji. Poprzez kontrolę, poprzez uwagę. Modulując aktywność neuronalną za pomocą skupienia, świadomość może wybierać spośród dostępnych opcji, wzmacniając te, które są zgodne z intencją podmiotu. Po trzecie, poprzez aktywność fenomenu indeterministycznego. Wykorzystanie chaosu deterministycznego lub procesów kwantowych pozwala bowiem świadomości na wprowadzenie elementu nieprzewidywalności, który nie jest w pełni zdeterminowany przez wcześniejsze stany mózgu. To nadaje jej pewien stopień autonomii. Nie jest to pełna, libertariańska wolna wola, lecz forma kompatybilistycznego wolnego wyboru. Świadomość działa w ramach deterministycznego, ale chaotycznego systemu, mając realny wpływ na jego przebieg. Model jest zgodny z kluczowymi ustaleniami naukowymi, jednocześnie oferując nową interpretację roli świadomości. Eksperymenty Benjamina Libeta bowiem wykazały, że potencjał gotowości, nieświadoma aktywność neuronalna, poprzedza świadomą decyzję o działaniu. Libet sugerował jednak, że świadomość ma możliwość weta i może zablokować rozpoczęty akt czy działanie. W naszym modelu świadomość idzie dalej. Nie tylko blokuje, ale aktywnie selekcjonuje czy moduluje opcje, co daje jej większą autonomię. Drugi zbiór badań to badania nad synchronizacją neuronalną. Badania te wskazują, że świadomość wiąże się z synchronizacją aktywności neuronalnej, zwłaszcza w paśmie gamma trzydzieści sto H Z.
Modulacja tej synchronizacji przez uwagę wspiera ideę, że świadomość może wpływać na procesy decyzyjne. Trzeci rodzaj badań i obserwacji dotyczy wpływu uwagi i medytacji na mózg i stany mentalne. Neuroobrazowanie pokazuje, że świadome skupienie, na przykład w praktykach medytacyjnych, zmienia wzorce aktywności mózgu, na przykład zwiększając konektywność w sieciach neuronalnych. To dowodzi, że świadomość ma realny wpływ na fizyczne procesy w mózgu. I w końcu należy przytoczyć teorię Orchor-Penrose'a i Hameroffa, która sugeruje, że procesy kwantowe w mikrotubulach znajdujących się w komórkach mózgowych mogą być związane ze świadomością. Jeśli świadomość wpływa na kolaps funkcji falowych, to oznacza, że potencjalnie może ona wprowadzać indeterminizm w tych procesach, co wspiera proponowany tu model. Podsumowanie. Proponowany model przedstawia świadomość jako aktywny proces, który integruje informacje, moduluje aktywność neuronalną za pomocą uwagi i intencji oraz wykorzystuje chaos deterministyczny lub procesy kwantowe do wpływania świadomego podmiotu akty woli i na swoje decyzje. Świadomy podmiot ma w nim pewien stopień wolnego wyboru. Nie jest to jednak absolutna, niezdeterminowana wola, lecz pewien rodzaj procesu, który poprzez możliwość wpływania na selekcję i kierowanie procesami dynamicznymi systemu mózgu może dać świadomości, a w konsekwencji człowiekowi pewien zakres autonomii i wolnego wyboru.